Uczniowie, jaki psikus sprawił, że zdaliście sobie sprawę, że posunęliście się za daleko? Była środek zimy w ósmej klasie i ja z moim najlepszym kumplem Dawidem nie mieliśmy nic do roboty. Pewnej nocy wysłał mi linka do takiego głośnika Bluetooth wielkości kciuka. Maleństwo, ale głośne. Wpadliśmy na plan, który wtedy wydawał nam się genialny. Ukryjemy głośnik w suficie nad biurkiem pani Kowalskiej, będziemy puszczać dźwięki pierdów podczas lekcji polskiego i zabierzemy go po szkole, zanim ktokolwiek się zorientuje. Podczas przerwy obiadowej wślizgnęliśmy się do środka i ja stałem na czatach, a Dawid wspiął się i odsunął płytę. Wrzucił głośnik i byliśmy stamtąd w 30 sekund. Po przerwie przetestowaliśmy jednym dźwiękiem pierda i cała klasa eksplodowała. Pani Kowalska była tak zdezorientowana, po prostu stała i pytała, kto to zrobił. Ja i Dawid prawie zemdleliśmy, próbując powstrzymać śmiech. Planowaliśmy zabrać głośnik po szkole, ale pani Kowalska została do piątej, sprawdzając pracę. Stwierdziliśmy, że zabierzemy go jutro. Nie ma sprawy. To był nasz pierwszy błąd. Drugiego dnia kontynuowaliśmy. Różne pierdy, bekniecie, jeden dźwięk jak umierający wieloryb. Pani Kowalska tracił rozum, sprawdzając plecaki i ławki, próbując znaleźć źródło. Trzeciego dnia głośnik wciąż tam był, bo pani Kowalska nie wychodziła z klasy. Pomyśleliśmy, czemu nie kontynuować. Czwartego dnia zaczęło się robić dziwnie. Inni nauczyciele też to słyszeli, bo dźwięk przenosił się przez wentylację. Nauczyciel matmy oskarżał dzieci o ukryty telefon. Nauczyciel przyrody myślał, że kaloryfer się zepsuł. Piątego dnia dyrektor zrobił ogłoszenie o niezwykłych dźwiękach w budynku i powiedział, że prowadzą dochodzenie. Zacząłem się denerwować, ale Dawid uważał, że to jest przezabawne. Szóstego dnia przyszła konserwacja i sprawdziła wentylację i rury. Nic nie znaleźli. Siódmego dnia woźny, pan Ryszard, powiedział dzieciakom, że słyszał te dźwięki w nocy, kiedy nikogo nie było w budynku. Wtedy dzieci zaczęły mówić, że szkoła jest nawiedzana. Dziesiątego dnia głośnik wciąż grał. Sprawdziłem w necie czas działania baterii i było napisane 8 godzin. Minęły już prawie 2 tygodnie. Zacząłem myśleć, że może z tą rzeczą jest naprawdę coś nie tak. 12. dnia jakiś rodzic zadzwonił do szkoły zaniepokojony demoniczną aktywnością. Jego córka bała się przychodzić na lekcję. 14. dnia mieliśmy nadzwyczajne zebranie i dyrektor powiedział, że